Z początkiem września ruszyła kampania reklamowa nowych serków Danio produkowanych przez Danone. Nie występuje w niej popularny brand hero marki, czyli Mały Głód. Brak Małego Głoda w reklamach Danio jest zmianą długoterminową. Z tej okazji przedstawię Wam dzisiaj jego postać oraz kilku jego reklamowych przyjaciół i przedstawię Wam ciekawostki z nim związane. Mały Głód jest żółtą postacią z wielkimi, wyłupiastymi oczami. Nosi zieloną koszulkę na ramionkach ze swoim imieniem. Ma chude ręce i nogi. Niektórym przypomina nieco Delmika z reklam margaryny Delma Extra. Mały Głód to nietypowy brand hero. Jest tak, ponieważ zamiast chwalić markę i zachęcać do zakupu produktu, wręcz przeciwnie, jest jego wrogiem. W reklamach dopada ludzi, którzy czują się głodni. Następnie zjadają Danio i Mały Głód przegrywa. Wyjątkiem jest jeden z wirali Danio z 2008 roku, w którym pracownica biura nie ma przy sobie serka, gdy przychodzi Mały Głód. W reklamie telewizyjnej na podstawie tego wiralu kobieta ma Danio i zjada je w porę. Głód przegrywa. Mały Głód zajął trzecie miejsce w rankingu najlepszych brand heroes przeprowadzonym w 2012 roku przez wirtualnemedia.pl. Mały Głód nie potrafi posługiwać się żadnym prawdziwym językiem. Kobieta, która uszyła kukiełkę Małego Głoda, przyznała w wywiadzie, że kukiełka miała bardzo skomplikowane rozwiązania techniczne, a nagranie reklamy w sumie trwało 3 dni. To może być powód, dla którego od 2019 roku Głód jest animowany komputerowo. Mały Głód występował w reklamach serka Danio w różnych krajach, jednak w każdym z nich wyglądał nieco inaczej. Tutaj macie przykłady, jak Mały Głód prezentował się w innych krajach. Pomimo wycofania z reklam Małego Głoda, pojawia się jedynie na stronie internetowej serka Danio oraz w social mediach. Głodrożnik nosi zieloną koszulkę, na której jest napisane jego imię. Jest to wysoka i szczupła postać o brązowych oczach. Głodrożnik jest postacią szybką i żądną przygód. Wiadomo, że dopada w drodze oraz w pośpiechu i jest przy tym bardzo cwany. Jego imię powstało z połączenia dwóch słów: głód i podróżnik. Postać ta wydaje się być bardzo przywiązana do Małego Głoda.
Według opisu postaci ze strony danio.com.pl metodą na pokonanie głodrożnika jest danio na wynos. Kolejną postacią jest głodówka, która jest blisko Małego Głoda. Jest od niego większa, ma loki, oczy pomalowane na zielono i usta pomalowane czerwoną szminką. Nosi oliwkową koszulkę ze swoim imieniem oraz czerwoną spódniczkę. Jako że głodówka wystąpiła jedynie w jednym wiralu, nie wiemy o niej zbyt dużo. Można jedynie powiedzieć, że jest bardzo nerwowa. Jest wysoce prawdopodobne, że jest żoną Małego Głoda. Jako jedyna ze wszystkich głodów nie należy do ekipy Małego Głoda, a także nie posiada wersji animowanej komputerowo. Głodzinka jest sylwetką zbliżona do człowieka. Ma blond włosy, nosi na sobie zieloną sukienkę, na której standardowo jest napisane jej imię. Z cech charakterystycznych posiada także brązowe tęczówki. Tak jak każdy członek ekipy Małego Głoda, jest negatywnym brand hero. Walczy z serkiem Danio. Podobnie jak Małemu Głodowi, nigdy jej się to nie udaje. O Głodzince nie wiemy zbyt wiele. Z ciekawostek pod wieczkami Danio i postów Małego Głoda na Facebooku wiemy, że Mały Głód się w niej podkochuje. Burczek to żółta postać. Jest ubrany w spodnie na szelkach, na których jest napisane jego imię. Według opisu z oficjalnej strony Danio, Burczek to najmniej przebiegły, a zarazem najsilniejszy członek ekipy Małego Głoda. Jest on leniwą postacią i szybko ulega Małemu Głodowi. Burczek znajdował się na opakowaniach dawnego wariantu serka Danio, czyli śniadanio. Pewnie zastanawiacie się, co będzie dalej z Małym Głodem. Okazuje się, że to wcale nie jego koniec. Teaserowa odsłona kampanii marki Danio ruszyła 31 sierpnia w internecie. Wystąpił w niej Mały Głód i stwierdził, że szuka nowych wyzwań. W tym celu powstał jego osobisty profil na LinkedIn. 1 września facebookowy fanpage Mały Głód zmienił nazwę na Danio. Nowe spoty reklamowe w wersjach 30-sekundowych oraz 7-sekundowych emitowane są w internecie. Promują nowe Danio bogate w białko. Motywem muzycznym reklam jest utwór Catchy, wykonywany przez Offenbach i Nicka Waterhouse'a. W spocie widzimy rodzinę zajadającą się nowym Danio. W tle słychać głos lektora, który mówi: uszy się trzęsą i oczy cieszą na nowy serek Danio. Mały Głód był brand hero marki serków Danio przez 16 lat. W tym czasie pojawił się w kilkudziesięciu kreacjach reklamowych. Danone poinformował, że postać Małego Głoda będzie współpracować z aplikacją Too Good To Go, której misją jest przeciwdziałanie marnotrawieniu żywności. Magdalena Siarkowska, starszy kierownik marki w Danone, skomentowała to następującymi słowami. Nowy serek Danio, który właśnie pojawił się na rynku, ostatecznie pokonał swojego odwiecznego rywala. Mały Głód poczuł, że potrzebuje zupełnie nowych wyzwań. Po tylu latach wspólnych zmagań pewnie będzie nam go wszystkim brakowało.
Miło zaskoczyła nas decyzja o nawiązaniu współpracy z Too Good To Go, największą społecznością pogromców marnowania żywności. Nam również marzy się świat bez nieuzasadnionego wyrzucania jedzenia i chcemy mieć realny wpływ na walkę z tym globalnym problemem. Mocno kibicujemy byłemu bohaterowi naszego Danio. Szefowie marketingu Danone twierdzą, że choć decyzja Małego Głoda może wydawać się trochę zaskakująca, na pewno jest dobrze przemyślana. Są pewni, że psotliwy bohater wykorzysta wszystkie swoje zdolności i zaskoczy pomysłowością w walce z marnowaniem żywności. Jego transfer bardzo cieszy, gdyż Danone jest jednym z pierwszych producentów, z którym Too Good To Go podjęło współpracę przy ogólnopolskiej kampanii. Co sądzicie o ruchach Danone? Czy będziecie tęsknić za Małym Głodem? Która z reklam była waszą ulubioną? Koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzu. Możecie też dać znać, o jakiej postaci z reklam chcielibyście kolejny odcinek. A jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, a także do wbijania na naszego Discorda, gdzie możesz m.in. pisać propozycje na kolejne filmy. Jeżeli dotrwałeś do końca materiału, to napisz mi w komentarzu Mały Głód. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.